Cześć, tutaj Ola i trzeci odcinek Ola testuje gry. Tak. To jest gra Co wolisz? I tak. Przesuń w lewo, aby zobaczyć najnowsze pytanie. Czy wybierz odpowiedź, aby zobaczyć, jak głosowali inni. Dobra. Co wolisz? Spędzić życie na bezludnej wyspie i mieć komputer z internetem. Mieć ze sobą jeszcze jedną osobę. Ja chyba wolę pierwsze, czyli spędzić życie na bezludnej wyspie. Tak, reklamy, przepraszam. I jestem tą mniejszą osobą, ale trudno. Tak, słuchać przez 40 godzin wykładu o kulturze ormiańskiej, stać przez 20 godzin w kolejce na poczcie. Chyba drugie. No dawaj, dawaj. No znowu jestem tu mniejszy. Kawę bez mleka, kawę bez cukru. Kawę bez cukru. No, kawę bez cukru. No, to jest to. Przyjąć uchodźców z Afryki do Europy, nie przyjmować ich. Nie przyjmować ich. Ja jestem większą. Zostać zdradzonym przez partnera, zostać pobitym w knajpie. Zostać pobitym wolę już być niż zdradzonym. To boli bardziej na pewno. Tak. Mieszkać na najwyższym piętrze, mieszkać na parterze. Wolę mieszkać na parterze. Tak, wszyscy też wolą. Zjeść wielką, żywą szarańczę. Zjeść filet ze zdechłej ryby wyłowionej z brudnej rzeki. Przepraszam, jeśli nie widzieliście. Zjeść wielką, żywą tą szarańczę. Dobra. Całe życie chodzić z liściem pietruszki na zębie. Codziennie nosić tę samą żółtą koszulę. To wolę jedynkę. Tak. Mieć zawsze mocno tłuste palce. Mieć zawsze kawałki jedzenia między zębami.
To wolę mieć zawsze kawałki jedzenia między zębami. Zjeść śledzie z truskawkami, zjeść koktajl bananowo-rybny. O fu, to jest po prostu makabra. Nie lubię w ogóle śledzi. Ryby to tak, ja już wolę drugie. No, miałem się podobać. Ha. Tak, znowu reklama. Codziennie przez 10... O, nie przeczytałam. Codziennie przez 10 minut trzymać w ręku ślimaka bez skorupki. Raz go zjeść, aby to się skończyło. Już to mogę go raz zjeść, żeby to się już skończyło. Tak, jestem. No właśnie. Zauważyć, że przypadkiem wyniosłaś coś ze sklepu i sobie pójść, wrócić, przeprosić, zapłacić. Bo później to będziesz miał problemy wielkie. No. Móc dzwonić do dowolnych osób na świecie, na pewno odbiorą. Znać osobiście jedną wybraną sławną osobę. Jej. Mieć niebieską skórę, mieć fioletową skórę. Fioletową? Muszę to mieć niebieską. Pracować przez następny rok za podwójną pensję. Mieć cały następny rok wolny od pracy za normalną pensję. Dobra. Idę sobie do tego. Mieć w domu 50 psów, mieć w domu 15 goryli. 50 psów. Tak. 50 psów. Jej. Aha, 50 piesków. To jest moje marzenie. <sighs> Tak. Zrezygnować z wyjazdów wakacyjnych na 2 lata, zapłacić 5000 za wyjazd na wakacje osoby, której najbardziej nie znosić. Nie, to ja bym musiała to nie. Już wolę nie jechać przez 2 lata. Nosić aparat ortodontyczny do końca życia, mieć krzywe zęby.
Nie, wiecie co, jedynka. Whisky, piwo. Whisky. Tak, whisky. To jest whisky. Whisky, whisky. Whisky jest dobre. Whisky. Piwo. Batmana, Wiedźmina. Wiedźmin. Wiedźmin, mój Bóg. Dać domy i jedzenie wszystkim głodującym i bezdomnym. Wyleczyć wszystkich chorych. No, to jest właśnie takie dziwne. Na przykład chorzy umrą, ale nie wszyscy są chorzy. Tak. Na przykład chorzy i nie mają domów i jedzenia. To damy im to. Później, gdy będą mieli dom, jedzenie, to znajdą pracę. Później kupią lekarstwa i będą mieli, więc to jest niejasne. Potrafić dotykiem zamieniać wszystko w monety jednozłotowe. Potrafić zamienić wszystko w czekoladę. Matko, złotówka. Jak wszystko dotkniesz i będziesz miał wszystko z czekolady, to makabra. Na przykład sobie 3 razy dotkniesz coś i będziesz miał bąka, kupisz sobie czekoladę. Musieć zawsze głośno ostrzegać wszystkich wokół, że zaraz puścisz bąka. Kichać za każdym razem, gdy siadasz. To już dopiero. <laughs> Tak. Słyszeć tylko mężczyzn, słyszeć tylko kobiety. Ja jako kobieta <laughs> wolę słuchać dziewczyn. Bo mężczyźni czasami są głupoty gadają. Czasami. Tak, czasami. Stać pod prysznicem przodem do natrysku. Stać pod prysznicem tyłem do natrysku. Tyłem. Mieć ciało 80-latka i umysł czworołatka? Mieć ciało czworołatka, umysł 80-latka. Matka kochana. Bym była malutka czy stara? Być malutka i słodziutka. Mądra. Matka, to jest ohydne pytanie. Tak. Aplikacje gry. Gry. Ja osobiście wolę gry.
Znać znaczenie absolutnie każdego słowa w swoim języku, znać 2000 słów w innym języku. Jeszcze zrobiłem. Jeździć na rowerze, leżeć na plaży. No, leżeć na plaży ja wolę. A nie reklamy. 50% szans na wygranie 10 tysięcy, 20% szans na wygranie 100 tysięcy. Tak, ale zawsze to można wygrać. Wolę. Być zadłużonym na 300 tysięcy. Zmienić imię i nazwisko na śmierdzący pies. Dzień dobry, jestem śmierdzący pies. Ludzi, którzy głośno jedzą, ludzi, którzy nie stawiają przegródki na taśmie w markecie. Co za pytanie. Ledwo wiązać koniec z końcem, wzbogacić się nieuczciwie czyimś kosztem. Czyli tak jak na przykład ktoś by ci to zrobił, to było mogę. Tak, jeszcze trzy pytania. Odtąd. Jeździć na kolejce górskiej przez 24 godziny, stać w bezruchu przez 24 godziny. Czyli byś nie mógł mrugać przez 24 godziny. Mieć głowę wielkości dużego arbuza, mieć głowę wielkości grejpfruta. Legalne małżeństwa jednopłciowe, nielegalne małżeństwo jednopłciowe. Dwójka. No to już by było na tyle. Ostatnie rzecz. I tak. To było już koniec tego odcinka. Tak. Koniec. Końcem się mierzy. No i do następnego odcinka, to już był troszeczkę krótszym, 13 minut. Więc pa pa i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa pa!